Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i powiem wam, że nie spodziewałem się w ogóle, że taki odcinek wypuszczę, że tak powiem, że wrzucę taki odcinek na kanał, ponieważ jak widzicie już po tytule, chciałem sobie najpierw kupić tą kartę Sowa, no ale niestety, no nie udało się, nie było go w ogóle na rynku transferowym. Zobaczymy, jak ta sytuacja wygląda teraz, ale stało się coś, czego nie przewidziałem. Oj, drugą legendę wypakować. Byłoby spoko. Nie wierzę w to! Co ja właśnie zrobiłem w tym momencie? <laughs> Nie! Czy wy to widzicie? Jaki wariat! Jaki wariat! Co ja tu odwaliłem w tym momencie? <laughs> Jedna z najrzadszych kart teraz aktualnie na rynku. Nie ma go na rynku! <laughs> Jak widzieliście, jestem mega farciarzem, ponieważ udało mi się trafić kartę Musa Sowa w paczce, która nie była w ogóle dostępna na rynku transferowym. Później jej widełki zostały zmienione na 250 tysięcy ze 150 tysięcy. No i zobaczmy, czy znajduje się teraz na rynku transferowym. Teraz on jest wart... Jego widełki są zmienione na pół miliona. I ta karta jest warta 350, 330 tysięcy. Nie mam pytań. Co za fart. I tak ogólnie wygląda cały skład, który stworzyłem sobie dookoła właśnie Sowa. I oprócz tego oczywiście zagramy sobie jeden mecz normalnie, ale w drugim spotkaniu chcę dorzucić mu jeszcze soczek, plus 10 do wszystkich atrybutów. Dlaczego? A dlaczego by nie? Pobawimy się. 99 tempa, 98 strzałów, 90 podań, 97 driblingu i 93 fizyczności. To wygląda niesamowicie, ale jego zwykła karta nawet wygląda niesamowicie, także tak to wszystko się prezentuje. Połączyłem sobie tutaj go z Rysiem Quaresmą, którym jeszcze nie grałem, a który otrzymał informa i możliwe, że dzisiaj dostanie drugiego informa, ale już nie czekałem na to, tylko tak sobie to wszystko poukładałem. Petit jeszcze wypożyczony. Swoją drogą jestem ciekaw, czy Kante albo Dembele dostaną fajny upgrade na tych kartach Ones to Watch. Byłoby niesamowicie. Idę szukać mojego pierwszego przeciwnika i lecimy z tym meczem. Jestem ciekaw, jak Musa Sow będzie się spisywał w tym składzie. Zobaczmy na skład mojego pierwszego przeciwnika w dzisiejszym odcinku. 4-3-2-1 formacja BPL. Czyli okej, niech to będzie British Premier League, bo wiadomo, że BPL już nie ma, jest tylko teraz Premier League samo i powiem wam, że skład nawet fajny, chociaż tu jest połączenie też Sandro Chielliniego i Gigi Buffona. Naprawdę wygląda to solidnie, no zobaczymy, jak będzie grał tym składem i zobaczymy też, jak Musa Sow się będzie spisywał. Swoją drogą zastanawiam się, czy go sprzedawać, czy go sobie zostawić. No straszny jest hype na tą kartę, więc myślę, że można przemyśleć sprzedaż. 300 tysięcy to nie jest mało jak za taką kartę.
Ale ma on w ogóle przyspieszenie niesamowite. Zobaczmy, czy wykończy to poprzeczka. Jeszcze dobitka. Nie udało się strzelić, to był jego pierwszy strzał na bramkę i to <laughs> mogła być od razu bramka. Oj, to może być bramka. Brawo De Gea. Pierwsza też dobra okazja mojego przeciwnika, ładnie to rozegrał, ale wydaje mi się, że gdyby wykończył po prostu siłowo, a nie technicznie to Rooneyem, to byłby gol. Ale ładne podanie do Quaresmy. Rysiu, Quaresma wjeżdża tutaj w pole karne. Chciałem jeszcze właśnie przejść obok jego zawodnika i nie wyszło. No póki co dość takie wyrównane spotkanie. Ulala, ale to rozegrał Defoe i mamy 1-0 w 27 minucie spotkania. Ale ładnie to wypracował tą sytuację w ogóle Son chyba u niego, nie? Na lewej stronie, czy ja się mylę? Jak to zrobił Defoe? 2-0, 30 minuta. Jak przeskoczył mojego obrońcę, tam był chyba Walker. Zmasakrowany został w tym momencie przez Defoe. Zobaczmy, Sow. Jak się przepchnął i strzelił, 2-1. To nie jest łatwe spotkanie i Sow, patrzcie co pokazał już. Szkoda, że miał tam poprzeczkę jeszcze na początku, bo to mogła być już jego druga bramka w tym spotkaniu. I właśnie w meczach z przeciwnikami trudniejszymi o wiele bardziej docenia się takie karty, bo co to jest za sztuka w sumie też wziąć gościa, który nie potrafi w ogóle grać w obronie, nastrzelać mu 10 bramek, ale w takich meczach właśnie jak ten, taki bardziej przypominający już poziomem gdzieś tam może drugą, trzecią ligę, bardziej się docenia i bardziej widać właśnie jak dobre są takie karty i przepchnął się naprawdę niesamowicie, nie wiedziałem, że dojdzie do tego, co on tam jeszcze w ogóle ustawia. Nie rozumiem tego, ale mój przeciwnik właśnie zrage quitował, wygrywając spotkanie, no chyba, że go wyrzucił, ale dał pauzę i po prostu wyszedł z meczu. No cóż, w takim razie po prostu poszukam sobie kolejnego przeciwnika. Pierwsza bramka Soła już strzelona, a tutaj bardzo fajne połączenie. Szkoda, że Giovinco nie ma pełnego zgrania, ale ten skład też prezentuje się naprawdę spoko. I znów Smalling na obronie. Tyle razy, ile go widzę w składach, to naprawdę jest coś niesamowitego. W tej Fifie to jest naprawdę mega, mega dobra karta na środku obrony. No i Butland na bramce. U niektórych broni genialnie, u niektórych tragicznie. Także zobaczymy, jak będzie w tym meczu. Ale odjechał Sow, ale on odjechał, patrzcie na to! Lewa noga Sow, jeszcze będzie dobitka Modricia, ale widzieliście, w jaki sposób on się uwolnił? Tam chyba za nim biegł jeszcze Walker, to był nie, Florencji, nie? Nie mógł go dogonić w ogóle. Kolejne prostopadłe podanie Sow w polu karnym, prawa noga, ale to wykończył! 16 minuta spotkania, wychodzimy na prowadzenie 1-0. Czasem mówię na niego Sow, a czasem Sow, po prostu już mi się myli. Ale w jaki sposób on to zrobił? Coś pięknego.
Ładnie, Paulo Futre, Paulo Futre. Podanie do Sowa. A Boże, co ja zrobiłem w ogóle? W jaki sposób ja mu to podałem? Nie! Nie dziwię się, że on tego nie trafił. Jeszcze ktoś tam dotknął tą piłkę, ona się odbiła. Oj, brzydki faul, brzydki faul na Quaresmie. Salah, w ogóle nie było kontaktu z piłką, to nawet mogłaby być czerwona kartka. Co gość porobił w tym momencie? Jak on w ogóle wjeżdża w to pole karne? Nie lubię takich kontrataków po rzutach rożnych, nie podoba mi się to wcale. Giovinco, ale to dobrze, dobrze. Dobrze, że to zepsuł. Swoją drogą to jest też ciekawe, niektórzy snajpili po kilka godzin, żeby kupić tego Sowa właśnie na rynku transferowym, a ja sobie go trafiłem po prostu w paczce. <laughs> To jest rzut karny, tak? De Gea właśnie spowodował rzut karny, wychodząc i piąstkując piłkę. No nieźle, takich rzeczy to jeszcze nie widziałem. Salah. Zobaczmy, w którym kierunku on uderzy. Ciekawe, czy umie oszukać, czy nie. Jednak chyba... O, środek podcinka. Ulala. Ajajaj, ale to była ładna akcja. Modric piętką podawał do Soła i mogło być 2-1. Wykończenie lewą nogą, to jeszcze obrońca nabiegał na mnie tuż obok słupka. Ciekawe, jak u niego jest z longshotami. Soł! O, ale poszła torpeda fajna. No, jazda z nimi, Sow. Jazda, nie daj się tutaj, nie daj się. Tak jest, obok. To, co koleś ma tą fizyczność, to jest po prostu coś niesamowitego. Obrońcy nie mogą go przepchnąć, oni po prostu biegną sobie obok, próbują, próbują i nic, a on sobie nic z tego nie robi, biegnie dalej, strzela bramkę. Wykończenie fantastyczne, naprawdę to czuć u niego i to jest fenomenalne. I mamy 2-1. O, może teraz jeszcze jedną dorzucimy, zobaczmy, Sow, tym razem lobikiem, ale to wpadło 3-1. Wykończenie i fizyczność, no i pace. W ogóle ten koleś jest fajny. No i mamy koniec tego spotkania. Musa Sow odbiera piłeczkę za hat-tricka, 11 strzałów, 3 bramki. I powiem wam, że tą kartą z meczu na mecz gra mi się coraz lepiej. Widzieliście jego bramki, widzieliście to wykończenie, ocena 10-0. Nie mam pytań. Ale oczywiście na tym nie moglibyśmy zakończyć dzisiejszego odcinka. Dorzucimy sobie boosty plus 10 do wszystkiego. Zobaczcie, jak wyglądają teraz jego statystyki. Uzupełnię sobie tylko kondycję, idziemy grać. Póki co Musa Sow w dwóch spotkaniach strzelił 4 bramki, z czego w tym drugim meczu strzelił hat-tricka, także się rozkręca chłopak. No i zobaczymy, kto dalej pójdzie.
Kolejne spotkanie, trzecie i ostatnie w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, jaki skład ma mój przeciwnik. Spoko, jest naprawdę spoko. Jeszcze jedna taka prośba do was, mam nadzieję, chciałbym, żeby tak było, w sumie nie wiem, czy to jest takie zbyt ciężkie do zrobienia, czy nie, ale spróbujmy pod tym odcinkiem dobić 10 tysięcy lajków. Byłoby fajnie, taki cel po prostu tak wpadł mi do głowy na szybko. No i pamiętajcie wszyscy, którzy jeszcze nie subskrybują, kliknijcie pod spodem proszę, subskrybuj. YouTube ostatnio wariuje, także fajnie, że i tak te osoby zawsze jak przypominam, to sprawdzają, klikają subskrybuj. Dziękuję wam wszystkim za to. Jedziemy po pół miliona i jedziemy po kolejne bramki, oczywiście w wykonaniu Soła. Ale to zrobił Sanchez. No tego się nie spodziewałem, że on tak wjedzie i uderzy od razu. 7. minuta i niestety zaczynam ten mecz od utraty bramki. Ale od czego ja mam Soła? Po co ja się muszę martwić? No i kolejny mecz, kolejny rzut karny. Tym razem no naciskałem. Tym razem okej, mój błąd, ale tamten karny w poprzednim meczu to była totalna jakaś głupota i nieporozumienie. No a tutaj zobaczmy. Lacazette. W który róg ty strzelisz? Oby nie znowu w środek podcinką. Okej, myślę, że to będzie tutaj. Tak jest, wyłapane. No nie, i dobił to! No serio? No cóż, pierwsza połowa za nami i tutaj niestety nie zmieniło się nic. Nadal 2-1 po tej dziwnej bramce po dobitce po karnym. Będę próbował troszkę z Sołem chyba long shotów bardziej w tej części spotkania, bo jeszcze w tych trzech meczach tak jakby no uderzyłem kilka razy, ale to nie były jakieś mega przygotowane strzały. Oczywiście, jeśli będę miał miejsce. Griezmann, nie, nie, nawet tak nie rób. Oj, to będzie chyba kolejna bramka. Lacazette, mamy 3-1, 54. minuta spotkania. Pomiędzy nogami chyba, albo nawet pod tyłkiem Dawida De Gea to wpadło. Ale błąd tutaj w defensywie, źle się ustawiłem. Dawaj Sow, dasz radę, wiem, wierzę w ciebie. Tak jest, 3-2. I zobaczcie, znów połączenie szybkości, siły i wykończenia. Najczęściej takie sytuacje on wykorzystuje idealnie. Zagram sobie ofensywnie teraz, no i jeszcze jedna bramka potrzebna do remisu. No jeszcze troszkę czasu do końca jest, także będę próbował tutaj jeszcze. Oj, Quaresma faulowany, jeszcze się utrzymał przy piłce. Rysiu Quaresma, to miało być dobre podanie, ale tutaj jeszcze spadła piłka do Ramosa. Vieira, Vieira, technicznie Vieira. Tym razem bramkarz na posterunku.
No nie, i to jest po meczu. Nie mogłem go przepchnąć. Co to jest? Ben Arfa ze swojej słabszej prawej nogi. No próbowałem go przepchnąć Smallingiem, ale był zbyt szybki. Nie zdążyłem do niego doskoczyć i to już jest niestety po meczu prawdopodobnie. A szkoda, bardzo fajne spotkanie. No i mamy koniec tego kolejnego spotkania. Niestety nie udało się wygrać tego meczu. Rozwaliła mnie totalnie ta bramka stracona po tym karnym, kiedy dobił Griezmann. No takiego czegoś jeszcze nie miałem nigdy w Fifie. No ale cóż, nie ma co się wymawiać. Zobaczmy, tutaj są dwie bramki strzelił. Ile jeszcze oddał celnych strzałów? 2 na 2 tylko, także naprawdę no dość mało tych celnych strzałów w jego wykonaniu. Quaresma w tym składzie nie był aż tak widoczny, ponieważ wszystkie piłki były adresowane właśnie do Soła. Ale powiem wam, że i tak jestem bardzo zadowolony z tego, jak on się spisuje na ataku. No cóż, co mogę powiedzieć na koniec tego odcinka o karcie International Man of the Match Moussa Sow. Na pewno jest to zawodnik, który gra się bardzo przyjemnie. Fizyczność, pace i wykończenie rzeczy, które są widoczne od razu. Dribbling. Brakuje mi tutaj jednej gwiazdki sztuczek, wtedy byłoby perfekcyjnie, ale nie można mieć wszystkiego. W trzech meczach zdobył 6 bramek i to były takie fajne 3 wyrównane mecze. Nie trafiłem na zawodnika, na przeciwnika w zasadzie, którego mogłem pokonać sobie na rajcie 10-0 i robić Sołem co tylko chciałem, więc w takich meczach nastrzelałby jeszcze więcej bramek. Z tymi kartami specjalnymi jest też tak, że wtedy jak się ma jakąś nową, fajną kartę, to pewnie wiecie, znacie ten syndrom, wszystkie piłki wędrują do tego zawodnika i sami próbujecie z nim zrobić niesamowite rzeczy, więc pogram nim jeszcze trochę i tak się zastanawiam w sumie, czy go sprzedać, czy jednak zostawić. Zobaczymy, na pewno jako zmiennik może być niesamowity. W takim składzie myślę, że też spisywałby się bardzo fajnie. Nie wiem, czy tutaj sobie jeszcze nie wrzucę kogoś innego do tego składu, pokombinujemy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tymczasem ja się z wami żegnam, jeśli wam się podobało, pamiętajcie proszę o tej łapce w górę. Widzimy się kolejnym razem, trzymajcie się, na razie i piona.